A, oni napisali też po polsku. Zero Tenacity rozstaje się z ligami powiązanymi z Riot Games z powodu braku harmonogramu i komunikacji w następujących grach. League of Legends, Valorant. Niestety musimy zamknąć tę dywizję, ponieważ w tej chwili nie możemy stworzyć w pełni funkcjonalnego modelu biznesowego w ramach tych dwóch franczyz. Liga Valorant, którą zarządzało P L E, po złożeniu przez nią wniosku upadło i zerwała wszelką komunikację dotyczącą przyszłości. Do tej pory nie zauważyliśmy także żadnej komunikacji ze strony Riot Games w sprawie wyznaczenia kogoś nowego i przejęcia kontroli. Otrzymujemy po prostu odpowiedzi mające na celu granie na zwłokę. Jeśli chodzi o Ultraligę, przewija się wiele wątków dotyczących tego, jak obecna liga ma zostać wstrzymana, a Frenzy traci swoje prawa jako organizatora turniejów. Okej, nie wiem, kto to pisał. Wiemy, że na podwórku Polsat Games również pojawiało się wiele problemów, jesteśmy tymi doniesieniami mocno zasmuceni. Kiedy dołączaliśmy tu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mieliśmy zupełnie inne wyobrażenia o tym, jak wszystko się potoczy. To stawia nas w trudnej sytuacji, w której musimy podjąć decyzję o zaprzestaniu rywalizacji w kolejnym splicie League of Legends, ponieważ nie posiadamy konkretnego harmonogramu oraz nie otrzymaliśmy wiarygodnych informacji na temat tego, co przyniesie nam przyszłość. Złożyliśmy wniosek do L F L. Otrzymaliśmy odmowę. Złożyliśmy wniosek do C N P. Czekamy na odpowiedź. To jest C N P. A, Circuito Nacional Peru. Okej. Czekamy na odpowiedź. Jeśli sytuacja nie zmieni się na lepsze, nie otrzymamy jasnych, wiarygodnych odpowiedzi, uznajemy działalność w LoL i Valorant za wstrzymaną do odwołania. Po drugie, wpływa to również na nasze ogólne relacje z Riot Games jako partnerzy w ich franczyzie i wieloletni zwolennicy ich e-sportowego ekosystemu. Aha. Ja wam powiem tylko tak. Była kiedyś taka grupa e-sportowe ś-, Była taka grupa kiedyś e-sportowe świry. Eee, no, mnie tu w niej nie ma, ale jak franczyza wchodziła, no bo wyszedłem stamtąd już lata temu. Jak wchodziła franczyza, to kiedyś jak jeszcze się nie używało Twittera, to wszyscy na sportowych świrach siedzieli i, i wiesz, i prali sobie mózgi. To ja im pisałem, franczyza zabije wszystko. A oni pisali, nie, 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 bo wtedy będzie, duże firmy przyjdą, wpierdolą pieniądze, bo będą wiedzieć, że nie mogą spaść, to będzie to działać jak N B A. Ja mówię, franczyza zabije wszystko. No i tak, przyszły, przyszły firmy, położyły kurwa na slota po dwadzieścia milionów euro, a potem się okazało, że tracą pieniądze co roku i że w sumie to po chuj tam siedzieć. A jeśli mamy dziesięć drużyn, jeśli mamy dziesięć drużyn, które gra jakąś ligę i nieważne, czy będą grali dobrze, czy będą grali słabo, czy będą mieli fajny roster, czy chujowy, i tak będą w tej lidze, to prowadzi to do tego, co prowadzi teraz, że kurwa masz jakichś ściekowych kurwa chylisangów, jakichś innych pedofili, którzy czują pociąg do własnej kuzynki i wypierdalają się po trzydzieści razy na game. Masz jakieś kurwa Vitality, kurwa, czy jakiś, czy jakichś innych spadkobierców Astralis, którzy kurwa zawsze mają ostatnie miejsce w tej lidze, no bo w sumie po chuj mają mieć wyższe, jak to nic nie daje. Jak za wygranie tej ligi pewnie jest kurwa pięćset dolarów. No i tyle, no. Właśnie tak to wygląda. Z punktu widzenia osoby, która prowadzi organizację sportową, nie opłaca się posiadać drużyny w LoLu, bo koniec końców, wiesz, y, Dla każdego priorytetem jest, dla każdego priorytetem jest wygrać k***a, najważniejsze trofeum. A ty nie masz dostępu do tego trofeum, bo nie masz k***a slota za trzydzieści milionów, żeby w ogóle powalczyć o to trofeum. Czyli jeśli Worldsy, jeśli Worldsy w LoLu to jest najważniejsze trofeum, to jak nie masz, wiesz, do dziesiątek milionów euro, to nawet nie jesteś w stanie pomyśleć o tym, żeby tam zagrać. Inna sprawa, że droga też jest długa, żeby tam zagrać. W każdym innym sporcie, w każdym innym sporcie, czy nawet e-sporcie, fajnym i kurwa lubianym, ty możesz zdobyć wszystko, prowadząc organizację albo będąc graczem, tylko jeśli dobrze grasz. Zobaczcie, kiedyś te słynne Roccat, kurwa, które czy kiedyś miałem team, dostali się do, dostali się do L C S-ów, dlatego że grali dobrze. Teraz możesz kurwa grać najlepiej na świecie i jeśli cię nie weźmie jakaś drużyna, która ma slot, to ty możesz co najwyżej kurwa wygrać Ultraligę, która nikogo nie interesuje, albo E M E A Masters, która też nikogo nie interesuje. W C S-ie, jeśli jutro będę miał czterech najlepszych zawodników na świecie i siebie tam dodam i będziemy mieli pięciu, wiesz, no biorąc pod, jeśli ja bym był najlepszy, no ale wiesz, biorę pięciu kurwa ziomków znikąd, nikt nawet nas nie musi znać. Zagramy jedne kwalifikacje, drugie kurwa, pojedziemy na minora, pojedziemy na majora, jak to będziemy wygrywać. I za chwilę mogę, ku-, możemy kurwa wygrywać turnieje za miliony euro, tylko dlatego, że jesteśmy dobrzy. W LoLu nie ma czegoś takiego. W LoLu nie grają najlepsi, tylko kurwa grają, grają ziomki, grają ci, którzy mają pieniądze. I tak to wygląda. Będzie przetarg na wszystkie prawa, które obecnie ma Polsat. A kogo ten przetarg kurwa interesuje, stary? Kto chce oglądać polską Ultraligę, stary? Kto kurwa chce ją oglądać? Jakby kogo, kur-, kogo na dzień dzisiejszy interesuje esport w Polsce? To, to jest trochę kurwa, wiesz, jakbyś, jakbyś... Polski esport to jest jakbyś w szkole specjalnej kurwa zrobił turniej piłkarski. Kogo to kurwa interesuje? Ani tu poziomu nie ma, ani pieniędzy, ani nikt tego oglądać nie chce. Jak Ultraliga oglądało kurwa piętnaście tysięcy ludzi, to kurwa wszyscy mówili, o to nasza zasługa, super, budujemy esport. Chuja tam kurwa esport budowaliście. Po prostu było ileś takich idiotów jak ja, co kładli tam pieniądze, tracili na tym pieniądze, a wy kurwa myśleliście, że budujecie esport. Poszli, poszli se ludzie w pizdu, poszli se ludzie w pizdu, bo ich kurwa nie szanowaliście i was ogląda kurwa po sześćset osób. Ja się nie dziwię kurwa, ja się nie dziwię, że nikomu się lanów nie chce robić, czy nikomu się nie chce robić e, nawet transmisji kurwa ze studia, bo odpalenie światła w tym studiu z Ultraligi kosztuje więcej niż oni z tej transmisji zarabiają. No i tak to właśnie jest. Przy aktualnych stawkach dla streamerów bardziej się opłaca iść streamerkę, bo dla tych, bo tych dwustu widzów będą mieli jak dobrze grają, jeśli chłopaki nie mają wizji wygrania setek tysięcy, po co się męczyć? No nie no, nikt nie będzie im za to płacił, no. Widziałem, minął mi dzisiaj post, że Cinkrof dostał ofertę po podatkach, żeby dziewięć tysięcy złotych za granie w B D S Academy, czyli w L F L-u, e, dostać. I to jest dobra drużyna B D S, nie? Bo raz, że to jest jakby druga drużyna lecowej drużyny, a dwa, że to jest team, który w European Masters y, do finałów dochodzi, nie?
Więc no, ale stwierdził, że, że po chuj w sumie. Jak za Hero Warsy ma kurwa osiem koła. Czy za jakieś tam chuj wie co. I ja mu się totalnie nie dziwię, nie? To widzisz, Cinkrof wygrywający ileś, wiesz, z doświadczeniem w L E C-u, wygrywający ileś razy e, European Masters i, i bądź co bądź, wiesz, gracz z dużym fanbase'em, który, który jest powszechnie lubiany w community, przede wszystkim we Francji, gdzie miałby grać. Jak mu się kurwa to nie opłaca, bo lepiej wziąć deala i, i pomachać jakimś mieczem w grze komputerowej, no to komu się to opłaca? W wyniku tych dwóch rozczarowań musimy zakładać także podobny scenariusz w ramach T F T, dlatego też wkrótce zamierzamy opuścić ten sektor. Zaczniemy od wypuszczenia niektórych naszych graczy zgodnie z harmonogramem rywalizacji, w których biorą udział, oraz w przypadku T F T skupimy się bardziej na tworzeniu treści. LoL T F T nadal biorą udział w pewnych rozgrywkach, gdy tylko zakończą swoją przygodę w T eSports Championship i E M E A T F T, ich kontrakty zostaną rozwiązane, a zawodnicy otrzymają status wolnych agentów. Podsumowując, w związku z powyższym, rozwiązujemy kontrakty następujących zawodników sztabów trenerskich w następujących dywizjach. Robert Erdote Nowak, Daw-, Dawid Melonik Ślęczka, Franciszek Harpun Gryszkiewicz, Emre Kofte Akta, Paweł Basko Machnik, Daniel Blurzor Subicz, Kamil Hadzima Żmudzki, Nikola Ksani Zryński, Klement Nalkia Guillemot, Valorant Szymon Kenobi, Christian Frey, Albert Almo, Sebastian Snik, Kacper Ajmerito, T F T Nadim Lelou, Andrzej Travis Cwat, Jesus Segovia Ciuso, Palanka. Życzymy im co najlepsze w przyszłej sportowej karierze. Zero Tenacity. Oni mają jeszcze drużynę w C S A czy coś? Tam mają H L T V, top trzydzieści trzy. Zobaczmy. Aha, ale to nie są Polacy, no tak, no w sumie jakiś bałkański roster mają. Valve ranking. To jest jakiś wysok-, wysoki ranking, czterdziesty czwarty, czy też się k***a będą z tym zawijać? czterdzieści cztery na około dwieście osiemdziesiąt drużyn. No ale zobacz, na przykład N C jest dwudzieste siódme, nie? Monte jest trzydzieste pierwsze. Fnatic jest trzydzieste drugie, co jest k***a? Za-, zawodników powymieniali, że punkty stracili, czy Fnatic, Fnatic się chuja? Ninjas in Pyjamas trzydzieste szóste. Gamer Legion. To też to nie koniec. Niedawno to ten. Navy, Navy Junior. Kurwa, aż dziwne, że taki ten. Eternal Fire. Mój ziomku coś z nimi ten robi, ale nie wiem co do końca. Chyba jakiś sponsoring. Spirit Mouse, Vitality, G dwa, Natus Vincere, Heroic Liquid, Virtus Pro, Furia, Complexity, The Mo-, Mongols, S A F, Pain, Mibr, Astralis. Ale nisko Abra-, Astralis jest.
Czyli jak na początku roku Karmine Corp wchodziło do Leca, to nie dość, że musiało wygrać Fly E M E A Masters, to jeszcze musieli zabulić miliony za slota, żeby grać w Lecu X D.
A nie, oni nie musieli niczego wygrywać. Akcja była taka, ja nie wiem jak, jakimi kwotami teraz. Jak startował L E C i się z L C S-a w L E C-a to zmieniało, to nie pamiętam, czy od siedmiu, czy od razu od dziesięciu drużyn, kurwa, zaczynaje. Powiedzmy, że od razu od dziesięciu, nie? To miałeś jakieś G dwa, Fnatic i tak dalej, nie? I akcja też polegała na tym, że były drużyny, które, które, e, były w, e, w L E C-u, czy tam w tamtym L C S-ie i składały wniosek do Riotu i Riot na podstawie, na podstawie tego, jaki oni mieli fanbase i tak dalej, struktury, e, wybierało sobie drużyny. I na przykład drużyna, w której kiedyś Polacy grali, H dwa K, oni se grali w Lecu, nie? Czy tam w L C S-ie, nawet na Mistrzostwach Świata bywali i tak dalej i oni po prostu powiedzieli, że k***a nie dostaną slota, że nie pozwolą im nawet kupić, y, slota. No i oni sobie tam wybrali drużyny, niektórych w ogóle nawet w LoLu nie było. Powpłacali tam po dziesięć milionów za tego slota, euro. No i poszli grać. Jeszcze Schalke na przykład było. Schalke potem, Schalke wiesz, bo to Szal-, Schalke zero cztery, kurwa, Gelsenkirchen, kurwa, coś tam, nie? I oni mieli problemy finansowe i oni sprzedali tego slota. Oni chyba w miarę dobrze sprzedali, bo sprzedali za dwudziestkę, za dwadzieścia milionów sprzedali, bo klub zaczął mieć problemy i ogólnie już... No, no ale powiedzmy, że, się, że tu jakaś drużyna była, to jakaś, nie chce mi się myśleć, nie, jakieś S K, jakieś kurwa, jakieś tam inne, no są te drużyny. No i teraz jest coś takiego, powiedzmy, że ja bym chciał grać w, w Lecu, ale jest tylko dziesięć miejsc. To ja musiałbym pójść na przykład, nie wiem, powiedzmy do Fnatic i powiedzieć, siema, sprzedajcie mi slota. Oni powiedzą, spierdalaj. No to pójdę, nie wiem, pójdę do S K. Siema, sprzedajcie mi slota. A oni mi powiedzą, spierdalaj. A pójdę do Rogue i zapytam, siema, dajcie mi slota. I oni mi powiedzą trzydzieści milionów euro. Ja mówię, ja nie chcę tyle zapłacić, no to nie grasz. No franczyza, nie? Więc, y, żeby, żeby Kar-, Ka-, y, Karmine Corp mogło w ogóle tutaj zagrać, to musieli od kogoś odkupić slota. A to czy oni wygrywali, czy nie, to nikogo nie interesuje. I chyba B D S też kupiło slota. Koi, Koi chyba się z tym. Koi się dogadał. Najpierw, dziękuję. Najpierw z Rogue mieli po pół, a teraz chyba są z Mad Lions dogadani. No. K-Corp płaci w ratach slota w Lecu za Astralis, więc właśnie i to, więc i to czy, czy, czy tu miało coś, jakiś wpływ na to, że oni wygrali trzy razy U Masters? Czy że wygrali L F L? Nikogo to nie interesuje. Przyszli, położyli kurwa dwadzieścia czy trzydzieści, czy ile oni tam położyli za tego slota i kurwa se grają, nie? Więc tak to działa. Sobie zaraz zobaczymy. No, no tu już pod koniec to oni, pod koniec jak już wiedzieli, że slota nie dostają, to zbudowali jakiś, kurwa, wiesz, jakiś gówno, jakiś gówno roster, ale yy, no oni wiesz, oni nawet na Worldsach byli, nie? Tam jakiś Janko z tym.
Zobacz, kurwa, no. Chłopaki, kurwa, na Worldsach grali, doszli do półfinału Worldsów, co prawda przejebali potem Samsung Galaxy. No i dobra, i to jest ostatni ten. Giants, Giants chyba nie, nie miało potem slota, Unicorns of Love też wyjebali, czy Roccat też nie, Splyce to chyba się potem w Madrają, Misfits było, ale odeszli. Wiesz, jakby połowa, połowa drużyn stąd, połowa drużyn, która grała w L E C już parę lat, na przykład oni Unicornsów była bardzo, mm, bo to była drużyna powszechnie lubiana, nie? Zobacz, ile oni w ogóle grali w tym, nie? Ile parę splitów sobie zapierdolili. piętnaście, no z cztery lata grali. Bardzo, bardzo lubiana drużyna to była, nie? Bardzo, bardzo, bardzo lubiana drużyna to była. Ta, ta, tacy jajcarze, nie? Chodzili właśnie w tych kurwa jednorożcach i tak dalej. Opłacało się slota kupić, żeby go później opierdolić, ale no nie wszyscy dostali taką możliwość nawet, nie?
Jak mówisz, że trolujesz, myślą o Władcy Pierścieni. Historia na nowo kanceluje nas. Nie przyglądam się autorom, niech Baxi taguje świat. Szlachta wydaje sporo, my jak tępe chuje w szach. To nie tak, że olewam to chore, a nie proste jak to. Cancel, mózgu, cancel, durniu, cancel, Tusku, cancel, Tusku, cancel, Tusku, cancel, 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 cancel.